Cześć, witam was bardzo serdecznie już w trzecim openingu skrzynek Hextech w grze o nazwie League of Legends. I na samym wstępie chciałem was y, przeprosić za to, że nie było dosyć długo, długi czas w ogóle żadnych filmów na kanale. Chyba trzy albo cztery dni nie było filmów żadnych. Ale to z powodu tego, że kupiłem sobie nowy dysk twardy i musiałem później tam wszystko, te wszystkie moje programy do nagrywania i tak dalej, musiałem wszystko to zainstalować na nowo, ale już wszystko jest zainstalowane i mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie i możemy już zacząć opening. Jak widzicie, mamy tutaj tokeny szóstego poziomu Maestrii. Akurat wbiłem sobie token szóstego poziomu Fiory, bo w pewnym sensie, jak jeszcze nie, raczej sobie tylko wykuję klucz Hextech. I jeszcze zamknę okno, żeby, mnie, żeby tam pies sąsiadów nie przeszkadzał. Możemy już otworzyć skrzynkę, ale najpierw wbijemy sobie szósty poziom Fiory. I wbijamy. Wow, ale emocje, jakie efekty dźwiękowe, wow. Tu mamy już szósty poziom na Fiorze. Jak widzicie, szósty poziom Fiora. Uhuhu, nieźle. Później jeszcze Garena będę mógł jeszcze walnąć i później Katarinę, ale mniejsza z tym. Najważniejsze w, w openingu jest oczywiście skrzynka. O. Więc mm, bez żadnej zwłoki od razu otwierajmy tą skrzynkę. Co nam wypadnie? Hextechowy Singed nam wypadł. Znaczy nie wiem, jak się go mówi, a zapewne mówię z dziwnym akcentem. I Gemstone, więc mogli, w pewnym sensie Hextowa ani mnie nawet tak trochę nie pociąga, więc więc w tym trzecim naszym openingu otworzymy otworzymy dwie skrzynki. Mam nadzieję, że się cieszycie, bo akurat tak y, się nam udało dosyć fajnie, że możemy otworzyć następną skrzynkę. To otwieramy następną skrzynkę. Oczywiście Hextowy Singed na pewno nie, hextechowego Singeda na pewno nie chcę. Nic, y, Amumu nie za bardzo gram, Cho'Gatha w ogóle nawet nie mam, więc to pójdzie na reroll. Ale może coś nam tutaj wypadnie fajnego. To otwieramy drugą skrzynkę Hextech. No i co nam wypadnie? Draven Żniwiarz Dusz. Dravenem nie grałem chyba nigdy, a jak, a jak mi, jak słyszałem, jest dosyć trudną postacią.
Zobaczmy. Epicki odłamek. Mogę dostano-, dostanąć, dostać za niego dosyć dużo esencji. Hmm. Ale mniejsza z tym. No to już mamy, już zrobiliśmy opening dwóch skrzynek. Teraz możemy zrollować z trzy skórki i dostać permanent skórkę na jakiegoś, jakąś inną, bo tych skrzy-, skórek na pewno nie chcę. Do Dravenem raczej nie będę grał, a Mumu może sobie wbiję. Raczej chyba nie będę wbijał, najwyżej wymienię go, bo i tak to jest ta sama cena. No to wymieniamy. Ja zamykam oczy. Co nam wypadło? Teemo Panda! O fuck it. Ech, Teemo nie za bardzo gram, ale jakoś trzeba to przyjąć, no. Szkoda. Nie jestem zbyt zadowolony z tego. Ale może to będzie jakiś... Znaczy to wiem, że to jest taki normalny dosyć z niego. Gdzie jest Teemo? Pokaż mi się, Teemo. Zagrałem tobą tylko dwa y, normale, więc powinienem mieć do ciebie skórkę. <laughs> Teemo, pokaż się. I dzięki Teemo. I mamy skórkę. Ja, czyli ja mam skórkę, a my, wy, ma, wy możecie się cieszyć się widokiem tego Teemo Pandę. Się niesamowicie cieszę z tego powodu. Ale bardziej bym chciał, nie wiem. Nie wiem. Do moich posiadanych bohaterów bardziej chciałbym, nie wiem, do Fiory może jakiś fajny skin, może do, nie wiem, Katariny jakiś fajniejszy, do Fizza może coś, może do Gareny jakiś fajny, do Luxmo nawet może, do M F-ki, jakaś Arcade M F-ka by się przy mnie bardzo fajnie przyjęła, ale nie wyszło. W sensie Amumu niespodziankę to sobie zostawimy do następnego openingu, bo jak widzicie zdobyłem już i tak skrzynkę. Skrzynkę oczywiście za bardzo dobrą grę chyba z Jaxem, jak pamiętam. Najwyższy maestri i posiadane. Tak. Zdobyłem za grę Jax. Albo kim? Nie, Jaxem grałem sobie. Tak po prostu. Na topie albo na dżungli, nie pamiętam. No to co? Opening już się skończył. Oczywiście komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. I może w następnym openingu nam się poszczęści, bo na razie ten, te openingi, dwa openingi pod rząd nam dało bohaterów teraz, bo dwa razy pod rząd dało nam skórki, to, to, to jest dosyć fajne. Tylko te skórki, akurat nie gram tymi bohaterami, więc dla mnie te skórki nie były zbyt takie superowe. Ale Teemo Teemo Panda, nie, dosyć fajna. Może skórka, nie wiem, nie znam się za bardzo na skórkach, ale chciałbym do bardziej, bardziej do bohaterów, którym, których częściej gram, ale mniejsza z tym. Do, do, do zobaczenia w następnym openingu i na następnych filmikach na moim kanale. Do zobaczenia, cześć!